Skoro mam coś powiedzieć, słów parę o pracy, o holowniku, o pracy jako trener zatrudnienia wspieranego, to najlepiej będzie, jak zrobię to na przykładzie. Ten przykład jest o tyle ważny, że ma specyficzną miarę sukcesu, że uczestniczyło czy też uczestniczy w nim kilka osób objętych tym treningiem, które bez wątpienia odniosły sukces. Ale najpierw po kolei, jak się to ma do tego, co się łączy, co jest związane z metodą trenera zatrudnienia wspieranego. Otóż kilkoro uczestników, a dokładnie uczestniczek, bo to są kobiety, będąc na początku uczestniczkami Klubu Integracji Społecznej, następnie podejmując tam pracę w tymże klubie, podejmując uczestnictwo, najpierw zwykłe, takie powiedziałbym standardowe, następnie aktywnie uczestnicząc, coraz bardziej aktywnie, bo to się rozwijało w projektach Klubu Integracji, aż włącznie z podjęciem w tymże klubie zatrudnienia wspieranego, co się łączyło z wykorzystywaniem wcześniejszych doświadczeń, jakie te panie nabyły, będąc jeszcze uczestniczkami. Następnie przechodząc, kończąc już ten cykl taki i szkoleniowy, i takiego uczestnictwa poprzez zatrudnienie, następnie realizując taki swój własny już wtedy pomysł uczestnictwa w KIS-ie, ale już w charakterze wolontariuszek. Te panie w trakcie pobytu poznały się, każda z nich była objęta indywidualnym cyklem jakby takiego wsparcia właściwym holownikowi, no i temu treningowi zatrudnienia wspieranego. Następnie te panie podjęły taką inicjatywę, nie bez naszego oczywiście udziału, inicjatywę polegającą na założeniu spółdzielni socjalnej. I to, aczkolwiek budziło pewne dużo wątpliwości, to jednak się udało. I to bez wątpienia jest coś, co jest w tym wszystkim no, niezwykłe i wyjątkowe i dlatego o tym mówię. To był cykl wsparcia realizowany początkowo od coachingu indywidualnego, zbiorowego, szukania różnych sposobów, włącznie z networkingiem, co ma miejsce w ciągu ostatnich zwłaszcza paru miesięcy.
Ale przyniosło, jak sądzę, przynajmniej do tej pory, pożądane efekty. Panie były w stanie samodzielnie określić cele, jakie miały do zrealizowania. Te cele udało się przełożyć na język konkretnych działań, jakie miały do zrobienia. Te cele niejednokrotnie podlegały korekcie. Istotnym elementem tego planu i takim też elementem, który jest w założeniach holownika i jakby metodą pracy trenera zatrudnienia wspieranego, było to, że panie były też przygotowywane na ewentualną porażkę. I to zadziałało, o dziwo, mimo pewnych obaw, zadziałało na nie motywująco, dodatkowo motywująco i ta motywacja jakby kształtowała się na poczuciu odpowiedzialności za to, co robią. To było takie powolne dojrzewanie. Ja w tym uczestniczyłem i nie ukrywam, patrząc na to już z pewnej perspektywy, z pewnymi obawami, ale też nadzieją i rosnącą satysfakcją. Mówię o tym, ten przykład jest dlatego tak ważny dla mnie, że on jakby ilustruje też pewną rzadko zachodzącą, śmiem twierdzić, że bardzo rzadko zachodzącą zbieżność, a mianowicie, że został osiągnięty sukces, bardzo pożądany sukces instytucjonalny, panie założyły spółdzielnię, został osiągnięty sukces merytoryczny, panie zmieniły swój sposób myślenia, były w stanie jakby zmaterializować własne pomysły, wykształcić własne pomysły, następnie je zmaterializować na konkretny rodzaj działań. I to jest też sukces mój osobisty, zawodowy i osobisty, ponieważ jakby to jest dla mnie, nie ukrywam, spore źródło satysfakcji. Oczywiście pytanie pozostaje, co dalej. Mam oczywiście świadomość, że to będzie bardzo trudne, jeśli w ogóle możliwe, niezwykle trudne do powtórzenia. Staje pytanie, co dalej, ale to, co jest zaletą holownika, zaletą metody trenera zatrudnienia wspieranego, to jest to, że zmusza on, zmusza do samokształcenia, mimo wszystko minimalizuje ryzyko błędu poprzez udział klientów, uczestników, niezależnie od tego, nieważne jak ich nazwiemy, i robi to w sposób niezwykle jasny, klarowny, uporządkowany i jest taki też, powiedziałbym, bardzo intuicyjny.